Justyna Łukasik, Ania Kaczmar i Deża McClendon. Wielkie brawa, powitajmy zawodniczki na scenie. Wielkie brawa, drodzy Państwo. Piękne dziewczyny, znakomicie grające w siatkówkę.
Chodźcie tu do nas.
I za chwilę wyjaśnimy Wam, drodzy Państwo, jaki prezent do zlicytowania.
To będzie trening z drużyną PGE Atom Trefl Sopot, ale to nie wszystko.
To nie wszystko, bo będą jeszcze dodatki. Drodzy Państwo, ja nie będę wyjmował, ale musicie mi uwierzyć, bo tutaj w tej torebusi jest bransoletka Lilu z taką zawieszką, na której wygrawerowana jest informacja, że zawodniczki w ubiegłym roku zdobyły brązowy medal Mistrzostw Polski w siatkówce oczywiście. Tutaj również znajduje się taki specjalny portfel, w którym także jest taki grawer z informacją, że zawodniczki zostały brązowymi zawodniczkami Mistrzostw Polski, zdobyły brązowy medal i ten portfel otrzymała ta część męska drużyny.
No to co? Jaką mamy cenę wywoławczą?
No, myślę, że biorąc pod uwagę, że to są niezwykle piękne kobiety i że to jest niezwykłe przeżycie, aby zagrać na treningu wspólnie z nimi, to 100 zł przynajmniej, biorąc pod uwagę fakt, że tych dodatków jest też naprawdę sporo.
Słuchajcie, no ja jeszcze tylko jedno pytanie, dziewczyny, czy jakieś wymagania wobec tego, kto chciałby przeżyć z wami ten trening na boisku?
Raczej wymagań nie ma.
Czyli każdy da radę.
Tak, żeby był chętny tylko.
Każdy da radę.
W razie czego za rękę poprowadzicie.
Oczywiście.
Słuchajcie, no to co, zaczynamy. 100 zł. Kto z Państwa da 100 zł?
Jest, widzę po prawej stronie, tak, pani.
Jest 100 zł. Tutaj widzimy panią.
Tam z tyłu jest 300, to teraz już mamy 320. 320.
320, dobrze. Tutaj ja zerkam w prawą stronę.
Tak, bo tam pan licytował. 320 jest na stole, słuchajcie.
Czy pani podnosi rękę?
Nie, myślę, że pani się od deszczu, wiesz, odgarnia.
Nie, chyba nie. Chroni się przed deszczem, dobrze.
Czyli co, mamy?
Mamy 7 stówek od pani. Pan się zastanawia na razie. Skrył się troszeczkę za tym, za parasolem, ale parasol jest przezroczysty.
Tak, wszystko widzimy.
Będziemy wszystko widzieli. Czyli co? 700 zł po raz pierwszy, dobrze.
700 zł po raz drugi.
No to może jeszcze poczekajmy, bo pan się musi zastanowić, pan musi jeszcze policzyć, przeanalizować.
Policzyć.
Małżonka teraz sprawdza w portfelu, a w tym portfelu, który pan by dostał, wygrał, to można byłoby nosić takie sumy. A, dodam jeszcze, że tam jest grosik oczywiście. Tam jest grosik na szczęście, żeby nigdy tych pieniążków w portfelu nie brakowało.
I oczywiście jest to portfel skórzany.
Portfel skórzany firmy Valentini, tak więc marka dobra, naprawdę zacna. No i Lilu oczywiście, no a przede wszystkim trening z drużyną PGE Atom Trefl Sopot. Te zawodniczki, drodzy Państwo, będzie można poznać, pewnie sobie selfie można będzie zrobić, prawda? Oczywiście, tak więc no to co? 700 po raz pierwszy.
Zerkamy w tę stronę, nikogo nie widzimy z uniesioną ręką do góry. W tę stronę zerkamy, też nikogo nie ma.
700 po raz drugi.
700 po raz drugi, 700. 700 po raz trzeci. Sprzedane.
Brawo, super, 700 zł, brawo, rewelacyjna aukcja.
Zapraszamy panią, wielkie brawa. Zapraszamy panią od razu do nas. Proszę tutaj.
No to co? Dobra, dobra stawka, co?
Dobra stawka?
Oczywiście.
Dziękujemy, gratulujemy.